Nowe opinie zapraszają na scenkę rodzajową pod tytułem Mocium Panie, me wyznanie na podstawie czwartego aktu Zemsty Aleksandra Fredro. Pewnie już pytacie, gdzie to? A gdzie indziej? Niedaleko. Tutaj? Ano przecie, mało tego jest na świecie. Siadł se pan, dyktować uznał. Drugi szybko pióro poznał, wziął do ręki, choć to męki, wręcz piekielne to pisanie, dyktowanie, wsłuchiwanie z ust do ucha, kto to zliczy, nikt mu grosza nie policzy. Pan więc mówi, ten spisuje. Pan. Szanowny panie, mocium panie, mocium panie, wody lanie, mocium panie, tym sposobem mam sposobność. Waszmość pana, toż to jest niespotykana, ta historia mało znana. Mocium panie, wody lanie, wody lanie, niesłychanie. Mam ja tu gdzieś takie rzeczy, takie rzeczy nikt nie przeczy. E, mocium panie, co pan na to? Czy pan na to jak na lato? Mocium panie, waszmość pana jest mi bardzo dobrze znana. Moja waszmość niech też będzie. Razem będziem na tej grzędzie. Na tej grzędzie, mocium panie, National Geographic czytanie oraz inne ważne pisma, a nie to, co tamten pismak, żeż on przecież tego nie wie, co ja wiem, a wiem i, i basta. Kiedyś byłem nawet rasta. Zatem miej to, mocium panie, na uwadze, me wyznanie, e, mocium panie, mocium panie, to wyznanie, wody lanie. Potem spojrzał na to wszystko, co spisano, a spisano słowo w słowo, bez usterek. Taki to był dzień doberek. Chłop, chłopina, jak się patrzy, teraz to się wszystko zatrze. Tak pomyślał i tak zrobił. W dwie godziny się wyrobił. Potem na YouTubie przecie, co przesłuchał?
Sami wiecie, dla umysłu i dla ducha nie usiądzie nawet mucha. Kurtyna.